Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie. dwudziesty drugi odcinek City Bus Manager. Tak, zaczynamy w końcu poniedziałek po północy, no prawie przed drugą godzinką. No i cóż mi się tu pojawiło? Internet Contracts. Proszę bardzo, słuchajcie, jakaś aktualizacja wpadła do gry. Pojawił się nowy kafelek Internet Contracts. Oczywiście jest zablokowany na razie, ale się pojawił. <laughs> Ciekawe, co to będzie. A na samym początku do przepisania mam, słuchajcie, dwie linie, ale to może zaczynając w ogóle od tych przepisań, to zacznę w ogóle od harmonogramu. E, więc teraz tak, znalazłbym sobie w ogóle linie nocne. One będą na samym końcu. Dobrze. Dobrze. I teraz ten pojazd od razu bym wrzucił na ten minibus. E, tutaj sobie oczywiście sprawdzamy, kto pracuje najmniej. E, Wania, tutaj wrzucimy Wanię. E, spoko. I jeszcze szukam jednego tego mojego Cito, tego minibusa mojego. Mojego minibusa, bo mam dwa przecież. I go na razie nie widzę, czekajcie. Tu jest jeden. A, tu jest jeden. I tu jest jeden. Zmiana z dnia poprzedniego. I tutaj mam jeszcze jeden dla niego. Dobra, i rozkład sobie. O, fajnie, fajnie się układa, słuchajcie. Szkaradny będzie jeździł na nocnej linii. A teraz już zaczynamy, słuchajcie, teraz tak. siedemset dziewięć to była dziewięćset siedem, znaczy się, to byśmy dali na przeguba tutaj od trzynastej do dwudziestej trzeciej. O, tutaj sobie pojeździ Lemin. Lemin pojeździ na tym autobusie. Te, tutaj miało być na przegubowe, <laughs> właśnie. Bo to jest taka jak gdyby podwójna, podwójna od trzynastej aż do dwudziestej trzeciej. Ładnie wykorzystanie autobusu. Dobra. Tutaj mamy sto dziewięć. Tutaj sobie zaplanuję. Fajne jest to planowanie, nawet wam powiem szczerze, mi się podoba. Tu będzie Rafik dzisiaj jeździł. Dobra, mamy następnego na sto dziewięć. Tylko w innych godzinkach oczywiście.
Yy, dobra, Transmat. Bierzemy następną sto dziewiątkę. I tutaj byśmy dali kogo? Szkaradny znowu. Tego, ten autobus zostawiam w rezerwie. sto trzydzieści jeden. Nie no, te autobusy już mają fajną pojemność, to mi się podoba. Wojciech G. Ale Fesa, chociaż on może jeździć, no. Będzie troszkę eksploatowany też. Pulchny miś. Dobra, tutaj mamy osiemdziesiąt pasażerów. Czekajcie, może ja rozdysponuję w ogóle te moje autobusiki, żeby sobie tu śmigały. No i zostanie mi. Stało mi, kurde, autobusy mi zostały. Ani, czekajcie, nie, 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 nie. Nie zostały, nie zostały. Spokojnie, spokojnie, fancy, nie zostały. Zmiana z dnia poprzedniego. To tutaj sobie wrzucimy. Dobra. Żeby autobusy po prostu śmigały. Tutaj szkaradny na nockę, dobra. Ten nowy Ramzes mi został na dziewięćset siedem, to już to go zastąpię. I co? I wszyscy mają? Jeszcze mi jeden autobus został. Od siódmej rano. Ten jeździ na dwunastą. No to w sumie mógłby pojechać. I sobie przypiszę, wiecie co? Kierowców już e, automatycznie. Damian! <laughs> Zrobiłem przypisanie automatycznie. Damian S. Jak to się stało? Trafił na przegubowy autobus. Niemożliwe. <laughs> No dobra. Słuchajcie, już to mamy. Teraz tak, sprawdzę sobie jeszcze stan części. Dwa silniki, dwa klimatyzatory. Okej, części nie zamawiam. Gra poszła. Gra poszła. Gra poszła. Teraz tak. Na razie rezygnuję z myjni dla autobusów przegubowych. Znaczy ona będzie, ale jeszcze nie teraz. Słuchajcie, ona jeszcze nie teraz, ponieważ teraz będę chciał dokupić autobusów. Przyspieszmy sobie grę. Będę chciał dokupić autobusów przede wszystkim. Pewnie mi miasto jeszcze zaoferuje krótsze skrócenie czasu przejazdów tych autobusów, więc i tak autobusów będzie generalnie potrzeba. Chociaż tam są możliwości, żeby autobus śmigał więcej. Można mu tam przypisać więcej tych zmian, żeby no nie styk na zajezdni. Ale chciałbym dokupić, taki jest plan, w poniedziałek, wtorek, środę. Może gdzieś w środę, może gdzieś we wtorek. Na razie będę zbierał autobusy jeszcze. Chyba miejsce jeszcze jest, a jak nie, to, to zaraz go dorobimy.
I właśnie, personel, bo mi się przypomniało. Słuchajcie, na mechanika jest Stachu. Damy jeszcze jednego mechanika. Mm. Ale Stachu się coś nie odzywa ostatnio na, na komentarzach. Stachu, wypadasz. No to będzie Arekowy. Na mechanika, proszę bardzo. No to na razie jeden mechanik mi starczy. Po prostu nie chcę zatrudniać drugiego. To jest jedna sprawa. Tak. <laughs> Cały czas mnie korci ten serwis center. No ale jak mam zbierać pieniążki na... No okej, nie jest źle. Kierowcy wydają się znudzeni. Jak to się wydają znudzeni? Gdzie co, jakieś może drzewka? Kurde, tylko właśnie, czy inwestować w drzewka? Tutaj były jakieś takie ładne drzeweczka do posadzenia. osiem dych kosztuje. Sosny ładne. Kurde, sosny postawił. Dobra, wydamy dla upiększenia terenu. Idzie wiosna. Idzie wiosna. Coś jeszcze mamy? Krzaczki. Jest tutaj gdzieś możliwość wsadzenia krzaczków? Tutaj jest możliwość wsadzenia krzaczków. Dobra, mówię, idzie wiosna, a ten ładniejszy jest? Ten nie wejdzie w ogóle. Ten wejdzie. Dobra, wstawiam krza-, chyba że ten można obrócić, co? Nie, on jest po prostu na cztery kwadraty. Dobra, trudno. Poświęcę. Idzie wiosna, musi być trochę zielono, słuchajcie, na firmie. Także tutaj prezes zadbał o was. Będziecie mieć zielono. O, i drzewka, i ten. O, <laughs> o jak pięknie, o jak pięknie. No dobra, stany magazynowe są. Szósta rano. Ja właśnie chcę zobaczyć, ile tam tych pasażerów jest, bo powiem wam szczerze, jakoś tak nie za wiele, no. No nie za wiele. Tu jest, no powiedzmy, dziesięć osób. Tu zawsze jakoś się gromadziło na tym przystanku dosyć dużo. A tutaj jest lipa. No tu jest, tak powiem wam, troszkę lipa. Teraz wykorzystanie autobusów. Właśnie, jak one jeżdżą. Tu jest wykorzystanie, tu jest chyba spóźnienie, nie? No tak spokojnie one sobie jeżdżą. Nie ma jakiegoś tłoku, chociaż w tym, w tym no troszkę jest więcej, nie? Troszkę jest więcej w tym autobusie. O, tutaj. Tutaj chłop łapie wszystko, co, co leci. No tutaj parę osób się pojawiło. Dobra. Także, także, także. Zobaczymy jeszcze jedną rzecz. Chciałbym... Skrzynka odbiorcza. O, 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 uwaga, uwaga.
Nowe ten. E, nowa częstotliwość kursowania co trzydzieści minut, a było co dwadzieścia. Czyli wydłużyli tym razem. A tutaj mamy, słuchajcie, obecna częstotliwość piętnaście minut, nowa częstotliwość co dwadzieścia minut. Czyli, czyli zamiast częściej to będą jeździły rzadziej. Yy, Okej. Okej. Yy, jeszcze chciałem badanie zobaczyć. Czy... Je... O, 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 o Boże, o Boże, co tu się dzieje? Słuchajcie, zadowolenie pasażerów, takie coś zostało dodane. To chyba w nowej aktualizacji, tego nie widziałem. Klimatyzator, system informacji pasażerskiej, W LAN, internecik mają. Oczywiście to kosztuje wszystko. Porty ładowania i siedzenia premium w autobusie. Uuu, panie. Fajne to. Fajne to. Tworzenie mobilnych aplikacji, odblokowanie, od, odblokuj ulepszenie przystanków autobusowych. Mhm. No, coś nowego pojawiło się. Tego nie było. Internet kontrakt. Tego też nie mamy. Siódma rano. <clears throat> Co by tu zrobić, słuchajcie, żeby tych pasażerów było więcej? No już troszkę te z tymi cenami zjechałem. No trochę się tam pojawia coś. Coś tam się pojawia. czterdzieści pasażerów. No, no, no. Godzina siódma czterdzieści osiem przed, przed robotą. Autobusów brakuje teraz. Mało jeździ tych autobusów. No ten, ten Ramzes to tak jest ni z dupy, ni z pietruchy, kurde. Na linii dziewięćset siedem. Na, dziewiąt, na dziewięćset siedem to powinien jeździć przegubowy. Ewidentnie. Także może będę przepisywał chyba z automatu. Muszę, do, muszę dojść, muszę to wyczuć po jakimś tam kilku razach. Fajnie się układa samemu. No trochę chyba pasażerów jest nawet więcej. Dobra, będę filował teraz na jakieś pojazdy, słuchajcie. W używanych pojazdach. Oczywiście, w autobusach używanych. Ale mam mało jeszcze kasy. Mało jeszcze kasy. O pięćset trzydzieści G, siedemdziesiąt cztery tysiące. On ma stu czterdziestu pięciu pasażerów. Urbino ma stu czterdziestu. Volvo ma stu pięćdziesięciu czterech na, na przegubie. Ten jest fajny, nie? sześćdziesiąt tysięcy, no to trochę dużo. dziewięćdziesiąt cztery Intercity ma, no ale tutaj jest wszystko walnięte. O Boże. Router, klimatyzator, no na grubo.
Nawet nie mogę mu oferty przesłać. Za takiego złoma? My sporo, znaczy bym sobie wyremontował to, nie? Ale patrzcie, o, tutaj doszły Travel Comfort i internet doszedł. Czyli siedzenia, dosz, doszedł, doszły siedzenia i doszedł internet. A ja sobie zobaczę, jak te moje autobusy. No to ten jeździ wykorzystany, już jest opóźniony dziesięć minut. No to słabo. Tak jakby na te dziewięćset siedem mam coś jeszcze do dorzucenia. Czekajcie, linię. To było tak. Linia dziewięćset siedem, wstaw dodatkowy autobus. Coś tam jeszcze jest. Dawaj. Słuchajcie, wrzucam. Matsu znowu będzie jeździł, znowu się będzie denerwował chłop. Składa skargę na zły stan. Dobra, pojechał Mats. Trzeba rozładować te korki poranne. Dobra, ruszył, ruszył. czterdzieści jeden tysięcy. Ja czekam na troszeczkę więcej i zbieram teraz nie na myjnię. Myjnia miała być w sobotę, niedzielę. Nie udało się, ale części zamówiłem za to przez sobotę, niedzielę. Natomiast właśnie interesują mnie teraz autobusy i wstawienie nowej linii. Na razie nie uruchamiam. Być może mi dzisiaj, o, ten achievement wpadnie. Zawsze będzie na plus. Także dzisiaj na razie na razie zbieram kasę. Na razie zbieram kasę. Autobusą, autobusy stoją, bo i miasto zmniejszyło częstotliwość kursowania, ale to pewnie chyba od dnia jutrzejszego. No mówię tych, no mówię właśnie, że tych osób na przystankach nie ma, nie ma dużo, no nie ma dużo, po prostu nie ma. Chociaż tam coś zbierają, nie? Coś tam zbierają. Na dziewięćset siedem tutaj wykorzystanie widzę dosyć, dosyć duże jest. Tu są opóźnienia już dosyć duże. Tutaj dodatkowo autobus coś tam też zbiera. No, chyba niepotrzebnie ten New Ramses tutaj wyjechał, ale też go tu tak harmonogram go tutaj przypisał. Bo on wszystko, harmonogram wszystko pozmieniał po prostu. No dobra, coś tam się dzieje, słuchajcie, coś tam się dzieje, czterdzieści pięć tysięcy. Dobra, przyspieszmy czas. Nie jestem pewien, czy tylko ja, ale autobusy jeżdżą zbyt rzadko. To jeszcze raz, czekajcie, linie, linie, linie. sto dziewięć, dziewięćset siedem. Ta sto trzydzieści jeden ładnie tu zarabia. Wstaw dodatkowy autobus. Coś tam mamy jeszcze. Coś tam mamy.
Nie no, dosyć często jeżdżą te autobusy. No nie przesadzajcie. Bo za chwilę mi autobusów zabraknie. Chociaż one stoją. Nie, tutaj nie, nic nie robimy. Nic nie robimy. O Boże. Prezes firmy to ma zawsze ciężko, słuchajcie. Ale dobra, krzaczki mamy. E, teraz jest punkt, e, jest... Ale kurde, na tych lodówkach zapieprzają. No okej. Teraz tak, co to? Skrzynka odbiorcza, uwaga, Rafik! Czy słyszałeś kiedyś o bezpieczeństwie, higienie pracy? Pracuję obecnie zbyt wiele godzin. Jeśli tak dalej będzie, zgłoszę to władzom. Rafiku, poczekaj. Zaraz do, dojdziemy do porozumienia. O Jezu, ale ci stawkę dałem. trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt. A, właśnie, co do moich pracowników, skarżył mi się tutaj... Damian mi się skarżył, że ma za małą stawkę. Muszę mu podnieść, przypomniało mi się teraz. <laughs> Za mała stawka. Ale kurna, nie narzekasz, chłopie. Dobra, podniosę ci na, na dwadzieścia osiem zeta. Może być? Na dwadzieścia osiem zeta. Rafik. Rafik w toalecie już jest. O Jezu. Szkaradny. Prowadzi autobus, prowadzi autobus. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nowego kierowcę muszę zatrudnić dzisiaj. I uwaga. Kogo byśmy tu zatrudnili? Może tego. Dobra. I teraz uwaga, moi kierowcy. Wchodzi nowy kierowca z mojej listy. Z mojej listy i wchodzi Patryk Metal. Patryk Metal, proszę bardzo, ciach. Jesteś nowym kierowcą w firmie. Witamy na pokładzie. Proszę pana, tutaj pana wykreślam już z listy i mamy następnych kierowców. Następny będzie Neo, jak będę zatrudniał. A i tak będzie potrzeba. Jeszcze tutaj dobuduję sobie jedno stanowisko, oczywiście na autobusy średnie. tysiąc, tysiąc zeta kosztuje. Eee, poczekaj, poczekaj. A co tu się dzieje, że ja nie mogę? Aha, bo ja muszę chyba ulicę postawić. Jeszcze jedną. Dobra. Eee, trudno, bywa i tak. Miejsce postojowe średnie, dobra. Spoko. W zasadzie można postawić... Dobra, na razie jedno, na razie jedno. I będę kupował autobusy, sklepik używane. Będziemy negocjować, słuchajcie, ceny. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem, e, słaby stan pojazdu. Ach, jak na cholerę, no nie ma nic ciekawego. Nic ciekawego nie ma. Urbino, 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 Urbino. Dobra, spróbujmy, spróbujmy. Jezu, to wszystko leży, to wszystko leży.
Za sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Odrzucił. No nie dziwię się. Ale spróbowałem, słuchajcie. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy osiemdziesiąt cita. No tutaj, tutaj mu rzucę jakąś niższą kwotę, bo tutaj jest naprawdę mega rozwalony autobus. Ale rzucę mu kwotę. Odrzucił. No tak, no ale był rozwalony, więc czego się spodziewał. Tutaj to już w ogóle jakiś chyba dramat jest. Klimatyzator, silnik, światła. O nie, chyba nawet się w to nie pakuje, bo to mnie wyjdzie drożej, słuchajcie. E, nie wiem, czy się coś dzisiaj uda kupić w ogóle. Już siedemnasta, właśnie godziny szczytu już powinny być. No, coś tam się generują, jak coś pasażerowie. Ale też szału nie ma, szału nie ma, powiem wam. Ale chyba kursy dzisiaj wykonam. Tak wygląda jakby kursy. No tak kurde, nie, nie za grubo, no nie za grubo. sto trzydzieści jeden, ten jeździ wypełniony na sto trzydzieści jeden. Trochę tych autobusów ruszyło. Jest, ukończone jest, dobra. Jest, słuchajcie, badania, badania, badania. Zmniejszenie zużycia autobusów o dziesięć procent. Bie-, bierę to, bierę. Słuchajcie, i mamy rozbuduj siedzibę firmy za sześćdziesiąt tysięcy. Wskoczyło mi takie coś. Za sześć tysięcy myślę, że spokojnie klimatyzator mógłbym, mógłbym też wrzucić. Coś tu jeszcze jest takiego. Internet za szesnaście tysięcy. Dobra. <laughs> No kupię dzisiaj jakiś autobus, czy nie kupię? Jakąś używkę. siedemdziesiąt, no w ogóle nie, nie biorę pod uwagę takiego autobusu. O, dobra, spróbujemy. Rzucimy jakąś niską kwotę. Akceptował ofertę, no dobra. Przynajmniej tanio go kupiłem. Będzie dużo naprawy. Będzie dużo naprawy, ale za to no, silnik, światło. Klocki też do wymiany pójdą. No trudno, jeden silnik straciłem, ale, ale przynajmniej udało się goś tam taniej kupić. Zostało mi jeszcze pięćdziesiąt tysięcy. To jeszcze z jeden autobus, albo dwa, może jeden. I wtedy, i wtedy zakładam nową linię. Prawdopodobnie będzie to na następnym odcinku już. Tego jeszcze przemaluję, a tutaj zrobię szybki przeglądzik. Co by tu można było jeszcze porobić? W pojazdach. To ten pojedzie na myjkę. Dobra, ten będzie posprzątany. Do sprzątania. Okej, ten będzie do mycia. Do sprzątania. Do mycia. Do lakierni. Do mycia. I sprzątania. Patrzcie, tutaj każdy autobus można wyposażyć. To doszło. W klimatyzator, właśnie system informacji. Każdy po prostu, z-, po, poszczególny jeden autobus trzeba będzie niestety Wyposażyć go. Także tak to wygląda. Zmniejszenie zużycia autobusów o dziesięć procent. Skoczyło mi to elegancko. A ja jeszcze w sklepie patrzę, czy coś może się pojawiło nowego. Takiego, co by mnie interesowało. Ale widzę, że nie bardzo, nie bardzo. Nie za te kwoty, nie za te kwoty. No niestety. E, jak tam finansowo wyszło? pięćdziesiąt dwa tysiące. pięćdziesiąt dwa tysiące. E, dobra, jeden autobusik mi tu wskoczył, elegancko. Coś tam pozjeżdżało, ja chyba będę musiał się pozbyć tego główienka małego. Ale to jak będzie coś ciekawego mi się pojawi. Ten też jest do mycia. Ten już jest usyfiony totalnie. Dobra, ten jest ok. Moi pracownicy, zobaczmy. Bada. To jest badacz, ok. W toalecie jest. W stre- Dobra, idziesz, słuchaj, na urlop. Matsu idzie do toalety. Matsu, idziesz na urlop. E, prowadzi autobus. Wojciech G. Myje ręce. Dobra, Damian S. Idziesz na urlop. Teraz wszystkich wyślę na urlop, nie będzie kim jeździć. No. Dobra, niech zostaje. Trzy osoby na urlop wystarczą. I po północy. Dobra, wynik finansowy za tamten dzień to było pięćdziesiąt trzy tysiące. No nie było rekordu. sześćdziesiąt jeden tysięcy to był rekord. Rekordu nie było. Eee, klimatyzator został ukończony. O, klimatyzator. czterdzieści siedem tysięcy. Dobra, szybko jeszcze sklep zobaczymy w dzisiejszym odcinku. Z, zwolnię czas. No jest. Autobus. Eee, klimatyzator siedzi. Coś ciekawego tu jeszcze mamy. sto czterdzieści jeden, osiemdziesiąt. No dobra, to nie, nie, nie wejdzie na pewno, nie wskoczy. Ten autobus ewentualnie bym wziął pod uwagę, albo... No tylko ten. Tylko ten. E, tylko ten. Zaproponuję mu cztery. No nie będzie, czterdzieści cztery tysiące. Odrzucił. No trudno, no trudno. E, a na resztę to po prostu mnie nie stać. No, no myślę, że jeszcze z przeguba bym jednego przytulił chętnie, tylko więcej trzeba mieć już pieniądze, pieniędzy. Dobra, jeden autobus się udało kupić. Dzisiaj za wiele w odcinku nie zrobiłem oprócz dobudowania tutaj kolejnego stanowiska, do kupienia jednego autobusu. No już sporo tych autobusów jest, tak się popatrzę na zajezdnię. Sporo, sporo.
Mm, zbieram, bo będzie powstawała nowa jakaś tam do zbudowania linia. Tutaj z tych, które są dostępne, albo ta pływalnia Orka, albo tutaj ta Warszawa. Tutaj jest większy zysk, więc może w to pójdę, a później sobie zbuduję to, nie? I, i tak będzie też większy przychód. Linie nocne widzę sobie śmigają w niewielkim obłożeniu. Jak przy tych ludzi na przystankach to jest dosłownie po jednej sztuce. Także te autobusiki małe, powiem wam, że one na takie nocne linie się sprawdzają. Nie potrzeba dużych autobusów. No nie wiem, jak tu jest z tą, słuchajcie, realnością spalania i tak dalej, eksploatacji. Chyba wszystkie są traktowane tak samo, nie wiem. E, dobra, moi drodzy, tutaj kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się do następnego spotkania. Cześć.